W Nowym Stawie po raz szesnasty odbył się Zlot V A G, jedno z najbardziej wyczekiwanych wydarzeń motoryzacyjnych w regionie. Ponad trzysta pięćdziesiąt wyjątkowych pojazdów, emocjonujące konkursy i atmosfera pełna pasji przyciągnęły nie tylko fanów czterech kółek, ale i całe rodziny. Na czym polega wyjątkowość pana samochodu i dlaczego w ogóle jest pan fanem marki Volkswagen?
E, wyjątkowość e, dla mnie polega na tym, że zrobiłem to sam. W większości malowanie zderzaków, e, spawanie na przykład klatki samochodowej. Większość prac, które wykonałem, zrobiłem samymi tymi rękoma, co daje mi takiej dużej motywacji. Patrząc na ten samochód, jak się prezentuje na eventach. No i teraz moim zdaniem ciężko jest e, znaleźć taką bardzo porządną czwórkę, która nie jest zwieściaczona.
Ale dlaczego pan jest fanem Volkswagenów? Dlaczego pan nie jeździ, nie wiem, no inną marką, Mercedesem?
Dlaczego? To raczej tak od dziecka zostało. Tata miał Passata, tak chyba zostało we krwi już.
Tak, z dziada, pradziada, moi, moi rodzice mieli garbusa, później moi starsi bracia mieli garbusa, więc na osiedlu czasami jeździły trzy garbusy i to były naszej familii. Po latach, że się roz, rozrośliśmy, już się nie mieści, nie mieściliśmy, żeby jeździć na wspólne wycieczki, bo każdy urósł i, i przybrał, więc po latach dostałam od męża właśnie garbusa, żeby wrócić do, do, do jakichś korzeni.
Zaczęła się trzy lata temu, jak kupiłem pierwszy ten model, tak y, przez przypadek w sumie, bo znajomy mnie namówił i, i od tego czasu zawsze osiemdziesiątka musi być u mnie w garażu.
Ale dlaczego kabriolet?
Y, bezdasznik po prostu, lubię latem wyjechać, takie auto, które jedzie się powoli, jak mówię to, że czym wolniej się jedzie, tym dłużej nas widzą, nie?
A zimą?
Zimą jest garażowane, na zimę jest drugie auto, takie na co dzień.
Ale też ta sama marka, czy to coś innego?
Ta sama, tylko Audi, zarażony przez, przez tatę marką i, i po prostu tak.
Przyjechałem swoim autem prywatnym z Malborka. Auto jest wyjątkowe, bo jest to Golf piątka przerobiony, no jak widać. Jestem fanem Barcelony od dwudziestu paru lat, więc stwierdziłem, że fajnie by było przerobić auto, no tak jak wygląda.